Dzień dobry Państwu, dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Pogoda piękna. Pierwszy tak wiosenny dzień w tym roku, osiemnaście stopni na zewnątrz, więc... Więc przestawimy Taurusa, żeby móc wyjechać Caprice'em. Pali od razu, jak widzicie. Zaparkowany. Gdybyście zastanawiali się, czemu on jeszcze tutaj stoi, to wcale nie dlatego, że, że go kupiłem. Jeszcze go nie kupiłem. Może go kupię. Radek go jeszcze nie odebrał i no i mogę się na niego przynajmniej pogapić. A jest na co, prawda? Nastąpi teraz zmiana stajni. Z fordowskiego trzy zero V sześć przesiadamy się do Chevroletowskiego pięć zero V osiem T B I. Po drodze Avensis utytułany, francuska Toyota. Po drodze Ford T, który czeka na kilka kolejnych nagrań. Trochę się to przeciąga, przyznaję, no ale nie za bardzo miałem czas, żeby się do tego przygotować i, i się tym zająć. No, oczywiście będzie film z jazdy tym samochodem, ale też dłuższy, poświęcony no, faktom i mitom dotyczącym tego samochodu, bo jest ich sporo, jak się okazało, jak trochę poczytałem. Sporo się o nim mówi, ale to nie do końca jest prawda, co się, co się słyszy o tym samochodzie. I z przyjemnością się podzielę z wami tymi informacjami, które, które zdobyłem. No i pan Buick jeszcze, proszę bardzo. Cyku, cyk. O, tu nam się uśmiecha, spatynowana morda. W niedzielę zapowiedział się u mnie Łukasz, Łukasz z Ostrowca i planujemy tutaj zająć się wreszcie Oldsmobilem. Usprawnimy kilka pierdółek, mam nadzieję, no i nakreślimy plan na to auto, bo zdaje się, że jednak zostanie ze mną dłużej, więc coś tutaj na pewno, jakieś prace na pewno będą poczynione niebawem. W niedzielę, w niedzielę więcej, na pewno będziemy nim w niedzielę jeździć, bo Łukasz jeszcze nie widział go na żywo. A teraz zamykamy maskę W Capricie i zaraz ruszamy. Błoto jak cholera, więc się trochę te nowe oponki utytłają. No ale cóż, przy takiej pogodzie nie wyjechać to grzech. Cyk. Otwieramy. Zaglądamy do tyłu. A teraz to chyba zamknąłem. Unlock. Dobra. Bierzemy, proszę Państwa, szmatens. Szmatens w postaci poszwy poduszkowej, która zabezpieczy nam dywan wełniany, który znowu zabezpiecza oryginalny dywan e, fabryczny. No. No powiem Wam, że za każdym razem czuję się tak samo fajnie w tym samochodzie. Miło jest wejść do auta, które ma czterdzieści osiem tysięcy kilometrów. Proszę Państwa, ostatnio robiliśmy cold start przy minus dwunastu czy tam minus trzynastu stopniach na zewnątrz. Więc dzisiaj spokojnie możemy to chyba nazwać warm startem, bo mamy osiemnaście na zewnątrz. To cyk. Jak jesteście ciekawi, czy odpali, to już sprawdzamy, a jak nie jesteście ciekawi, to se przewincie. Pięknie, nie? No dobra. Sięgam po klamkę. Cyk. Światła. Cyk. A teraz zmieniamy bieg. Trochę się nie będzie zgadzało, bo to jest takie rano jakby. Jak widzicie, tam jest rano, noc i dzień. Ruszył. O Boże, jak ja lubię ten wóz. Jejciu. No po prostu masakra. Naprawdę mam mieszane uczucia, czy, czy to auto sprzedać. Jeszcze się to różnie może skończyć. No chyba, że nie będę nim jeździł.
Po prawej stronie Taurus. Pomyślałem, że wysiądę i jeszcze pstryknę im fotko razem. Fotko, fotko, foto. No i tak to się ma, proszę Państwa. Z pozoru podobne samochody. Oba niebieskie, oba z szarą skórą w środku, oba z fałkami pod maską, ale jakże inne pod wieloma innymi względami. Akurat trafiłem, że ferajna cała schodzi z miasta, więc ruszę za chwilę dopiero.
Nie idziemy na spacer, coś ty.
To my tu czekamy. Nie wiem.
<laughs> Paweł, nagrywamy, nagrywamy. To są ujęcia.
Zapinam drive'a. Jak widzicie, tam jest konkurencyjna, konkurencyjny kanał. Spodziewajcie się ujęć. Zaraz będziemy mieszać tymi ujęciami.
Dobra.
Pojechał.
Ale my tu czekajmy.
A może pójdziemy coś zjeść?
Nie.
Nie. Hm. No to wchodzimy na podwórko chociaż, dobra?
Dobra.
Najpierw pojedziemy tego potworka zatankować. Ostatnio myślałem, że jakby został, to odetkałbym mu wydech, ale w połączeniu z tą jego zbitością w ogóle, yy, nowością prawie, no kurczę, aż żal by było dać mu jakiś tam wrzeszczący wydech. No ale chociaż trochę, no mógłby, mógłby za, zabuczeć. Cisza. No po prostu cisza. No ale w trasę bym nim nie jeździł. Już się z takich pomysłów w sumie wyleczyłem. Więc jakiś taki drobny wydeszek mógłby wpaść tutaj. Topornia po raz kolejny.
Nawet go zbytnio nie uwaliłem tymi pojedynczymi kałużami dzisiaj. No powiem wam szczerze, że tylko brakuje tutaj nadwozia wagon kombi. Gdybym miał w takim stanie kombiaka, to czuję, że nikomu bym go już nie oddał. No ale kto wie, może ten też zostanie. Chyba że Piotr z Krakowa będzie yy, nalegał. Pewnie ogląda. Pozdrawiam, Piotrek. No trochę czyściej niż w Taurusie. Nic tu się nie zmieniło od czasów ostatniego nagrania. Ale jak już wyjechałem, to go oblecimy z grubsza. Już, poczekaj, tylko ci rozłożę ręcznik, dobra? Chodź. Uwaga, dobra, jesteś? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Sekunda. No, zaraz będzie, spokojnie. Łapa! Cyk. I siedzimy.
Hej!
Tu przeklej, nie?
Siema, Władziu.
A co on ma, limo pod, pod okiem?
Fajna ta fura? Nie wiem, coś... Coś tam ma.
Biłeś się, synuś?
Biłeś się, Władek?
Nie.
Tak. No z tego, z tego co wiem, to by z kimś tam się bił, ale to chyba nie jest efekt.
Ze schodów spadł, mówi. Powiedz mi, ile tam zostało.
Niedużo!
Bo nie chcę tam szorować. Weź to.
Dojechane elegancko do samego końca.
No.
Będzie!
A, szyba, halo. No, niestety. Poczekaj, Władek. Hej! Oj, oponki mi się utytłały, no tak jak mówiłem. I trochę podłogę tutaj.
Nie, nie ma co jeździć, Paweł, nie ma co.
Ba! Cyk!
Chodź, Władeczku, idziemy stąd. Fajnie było, Władek? Fajnie było, no i dobrze.
Zamykałeś tam bramę?
Tak. Kończysz?
Dobra. Tak, kończę, kończę. Na koniec pokażemy Państwu główną atrakcję Forda Taurusa. Atrakcję dla dzieciorów. O! Cyk, poczekajcie, poczekajcie, zobaczcie. Tu się teraz z tego zrobi normalnie siedzonko, wiecie? O! Widzicie? No. Jak wam się podoba łebki? A pomachacie? Halo, nie dłub w nosie, Klara. Wjeżdżamy tylko na podwórko, spokojnie, nigdzie nie dzwońcie. Możesz sobie stać, możesz robić co chcesz. Tylko nie niszcz tam nic.
Załoga jest tam w bagażniku. Jak sobie podniesiesz tą szybkę u góry, to...
Czekaj, teraz ich nie widzę. O matko. <laughs> No brawo, brawo! A, ty tu podnosisz.
No czekaj!
Weź łapy, żeby ci nie przytrzasnęło.
No czekaj na mamę!
<laughs> Nie, to są gamonie. Ale frajda. Chyba zaparkowali już na dobre. Chyba zaraz zgarniamy towarzystwo na jakieś jedzenie. Ja już jestem zmęczona. I zaczyna mi się robić chłodno.
O, dobra.
Hello!
Wyłazimy.
Hello?
Hello, week.
Hello, Wick.
Cyk. Chodź, Waldek.
Tam tam do, na podwórko?
Jeszcze na chwilę. Idziecie posprzątać graty i idziemy do domu coś zjeść. Ogniem.
Hello? Halo.